Come in.
And join the family?
Taylor, wejdź. Do rodziny?
You are family.
Jesteś rodziną.
Hmm, until something comes along.
Dopóki trafi się ktoś lepszy.
I was uh, just uh, distributing.
Właśnie rozdawałam, dzieliłaś łupy.
Oh, yes, divvying up the spoils. Let's do the math.
Policzmy.
Let's see, Brooke, fifty percent.
Brooke pięćdziesiąt procent, Taylor dwa.
Taylor, two.
Sounds like a very small amount to you.
Uważasz, że to mało.
It's, it is not about the money, Eric.
Nie chodzi o pieniądze.
I love you.
Kocham was.
I love all of you.
Wszystkich was kocham.
We love you, too.
My ciebie też.
Really?
Czyżby?
Where have you been there for me?
Kiedy okazałaś mi odrobinę sympatii, Kristen?
Huh, Kristen? You know, I, I just went through a big divorce when your brother ditched me for Brooke.
Rozwodziłam się, bo twój brat rzucił mnie dla Brooke.
I, I know you live thousands of miles away, but I'm pretty sure last time I checked, they have phone service down in Florida.
Wiem, że mieszkasz tysiące mil stąd, ale zdaje się, że na Florydzie też są telefony.
You're right.
Masz rację. Ty wspierałaś mnie i Toniego, przepraszam.
You were there for me and Tony, and I am sorry.
Taylor, she didn't know what to say.
Nie wiedziała, co powiedzieć.
She would have known what to say if you were going through a divorce.
Wiedziałaby, gdybyś ty się rozwodził.
I thought I mattered to you.
Myślałam, że wam na mnie zależy.
Of course you matter to us, Taylor.
Oczywiście, że zależy.
How?
Jak bardzo.
How, Eric? The whole world thinks my marriage to Ridge was a joke.
Cały świat się śmieje z mojego małżeństwa z Ridge'em.
Now, that's not true.
Nieprawda.
You have three beautiful children together.
Macie razem trójkę wspaniałych dzieci.
Sired by Ridge out of Taylor the fool.
Dzieci Ridge'a od głupiej Taylor.
What was I, some kind of a brood mare?
Byłam jak klacz rozpłodowa.
Yeah, just keep popping them out for King Ridge.
Miałam rodzić potomków króla Ridge'a. Nie przesadzaj.
Taylor, come on.
Really?
Co mam powiedzieć dzieciom?
Really, how am I supposed to explain to my children that their grandmother wishes she had never come between their father and the woman that he really loved?
Że ich babcia cierpi, bo rozdzieliła ich ojca i kobietę, którą on naprawdę kocha?
You're right, Taylor.
Masz rację.
We should have been more sensitive.
Byliśmy bezduszni.
Honey, we love you.
Kochamy cię.
Oh, like you love Brooke?
Tak jak Brooke? Czy wy w ogóle coś czujecie?
Are any of your emotions for real?
Taylor.
Uspokój się, nie uciszaj mnie.
Don't try to stop me!
Taylor, Taylor, I understand what you're going through, okay?
Ja cię rozumiem.
Do you?
Yes. No matter what you do, it isn't good enough.
Nie zadowolisz ich, żebyś nie wiem jak się starała.
Oh, no, that's your cross to bear.
To twój problem.
You know, I was plenty good enough until I decided to come clean and shatter this perfect image when I decided to confess my sins.
Ja byłam dobra, dopóki byłam ideałem. Przestałam, kiedy postanowiłam wyznać swoje grzechy.
You really upset about the two
Tak cię
This has
percent?
uraziły te dwa procenty?
nothing to do with the money.
Pieniądze nie mają tu nic do rzeczy.
How many times have you and Darla asked me to come over to your house and have a barbecue with the kids?
Ile razy ty i Darla zaprosiliście mnie i dzieci do siebie na grilla?
It never happens.
Nigdy.
Why?
Dlaczego?
Why? People get busy, Taylor.
Niektórzy są zajęci, to prawda.
Yes, they do. They do, Felicia. And I was there for you when you were fighting cancer.
Byłam przy tobie, kiedy walczyłaś z rakiem i kiedy się dowiedziałaś, że Dante jest ojcem twojego dziecka.
I held your hand when you found out that Dante was the father of your baby. And where were you for me?
A kiedy ty mi pomogłaś?
Felicia was fighting
Felicja
And I was
for her life.
walczyła o życie.
fighting for mine!
Ja też.
You guys were my life!
Byliście całym moim życiem.
I gave everything to you.
Dałam wam wszystko.
I thought you would always be there for me.
Sądziłam, że zawsze będziecie przy mnie.
I thought you would be there for me no matter what happened.
Obojętne, co się wydarzy.
We're here.
Jesteśmy.
Yes, again, at another family gathering I wasn't invited to.
Na kolejnym rodzinnym spotkaniu, na które nie zostałam zaproszona.
You
Asked me to come to your office. You threw me out when I gave you the stock.
Zaprosiłaś mnie do swojego biura i wyrzuciłaś mnie, kiedy dałam ci udziały.
betrayed me.
Oh, God, I'm so sorry.
Zdradziłaś mnie.
I never wanted you to feel something like that.
Przepraszam, nie chciałam ci sprawić przykrości.
Taylor, you're a part of this family.
Taylor, jesteś członkiem naszej rodziny.
This isn't a family.
To nie jest rodzina.
This is a dictatorship.
To jest dyktatura.
All of you bowing and scraping around like a bunch of drones around.
Pląsacie wszyscy w pokłonach, jak wierni słudzy dookoła królowej.
Tony. Stop it. So who's going to have your favor today?
Komu okażesz dziś względy?
Who will it be? Will it be your husband?
Mężowi?
Or no?
Nie.
No, he can't possibly compete.
On nie może konkurować z...
I better go.
If you have something to say, say it.
Lepiej już pójdę. Jeśli masz coś do powiedzenia, to mów.
Let's all just calm down, okay?
Uspokójmy się wszyscy.
You want to just finish this in private?
Chcesz, żebyśmy dokończyły tę rozmowę w cztery oczy?
Stephanie,
I think it's better if everybody goes away for a little bit.
Wyjdźcie na chwilę. Taylor i ja musimy porozmawiać.
Taylor and I.
Chcesz wyrównać rachunki.
Honestly, I'd rather just go.
Wolałabym już iść.
What is this, hit and run?
Uciekasz?
I came to give you your stock back.
Przyszłam ci oddać udziały.
Uh, you don't have to do
Nie musisz ich oddawać.
Yes, I do.
Muszę.
It's an empty, meaningless gesture.
To pusty, nic nieznaczący gest.
I want no part of it.
Nie chcę ich.
Well, if I had had any idea that this would be like rubbing salt into some old wound, I would never have done it.
Gdybym wiedziała, że sprawię ci taką przykrość, nigdy bym ci ich nie dała.
How could you not? I mean, you, you dismissed me.
Jak mogłaś nie wiedzieć? Odtrąciłaś mnie.
My entire marriage to Ridge, all the years I was married to him and I raised his children, your grandchildren, it's like all of it meant nothing.
Przekreśliłaś całe moje małżeństwo z Ridge'em. Wszystkie te lata, kiedy wychowywałam jego dzieci, a twoje wnuki.
You were like a mother figure to me.
Traktowałam cię jak matkę. Byłaś moją najlepszą przyjaciółką.
I still am.
Nadal jestem.
You stabbed me in the back
Zadałaś mi cios w plecy.
in front of the whole world.
Na oczach całego świata.
God, how could I ever trust you again?
Jak miałabym ci znów zaufać?
What, what do you, what, you want me to say that I'm wrong?
Mam powiedzieć, że popełniłam błąd?
Do you want me to say he hasn't loved her his whole adult life?
Że nie kochał jej przez całe swoje dorosłe życie?
I can't do that because it's not the truth.
Nie powiem, bo taka jest prawda.
I can see this hurts you.
Widzę, że cię to boli, ale taka jest rzeczywistość.
I know it hurts you. But this is the reality of the situation.
Musiałam się z nią pogodzić.
I've had to accept it.
Bo Ridge o mało nie umarł.
Because Ridge almost died.
Yes.
Tak.
I know what you really think.
Wiem, co naprawdę myślisz.
Yeah, when, uh, when Brooke announced that she was leaving Forrester, she was quitting her job, she was leaving the company for good, you were glad.
Kiedy Brooke ogłosiła, że odchodzi z firmy, że rzuca pracę, cieszyłaś się, bo wiedziałaś, że nareszcie będziesz miała Ridge'a tylko dla siebie.
You were glad because you knew you'd finally have Ridge all to yourself.
All I ever wanted
Zawsze chciałam tylko, żeby Ridge był szczęśliwy.
Was for Ridge to be happy.
Żeby wszystkie moje dzieci były szczęśliwe.
was for all of my children to be happy.
Oh, come on.
Daj spokój, Stephanie.
Come on, Stephanie. Look, we're all alone here.
Jesteśmy same, nikt nie słucha.
There's nobody else. It's just you and me. Ridge has always been the center of your world.
Ridge zawsze był dla ciebie pępkiem świata.
Always. He's everything to you. Why? Why is that?
Dlaczego?
You're the psychiatrist.
Jesteś psychiatrą, ty mi powiedz. Ty jesteś mną, a ja tobą.
You are me, and I am you. That's why you chose me to be Ridge's wife.
Dlatego mnie wybrałaś na żonę dla Ridge'a.
Because we're so...
Jesteśmy do siebie bardzo podobne.
I thought that was Ridge's decision.
Sądziłam, że to on cię wybrał.
And when he rejected me, it was like he rejected you.
A kiedy mnie odtrącił, czułaś się tak, jakby odtrącił ciebie.
That hurts.
To boli.
That really hurts, doesn't
Bardzo boli, kiedy ktoś nas rzuca dla takiej kobiety jak Brooke.
it? To be dumped for a woman like Brooke. A woman you hated all your...
Nienawidziłaś jej przez całe życie.
And you still hate.
I nadal nienawidzisz.
Because she has him and you don't.
Bo ona go ma, a ty nie.
You need help.
Potrzebujesz pomocy.
I'm just being honest.
Jestem tylko szczera.
I thought you liked that about me.
Did I not beg you?
Lubiłaś mnie za to. Prosiłam cię, żebyś nie mówiła Ridge'owi o Jamesie.
Please don't tell Ridge about James. I said it's ancient history.
Mówiłam, że nic na tym nie zyskasz.
There is nothing to be gained.
Except trust.
Prócz zaufania.
Some things are better left unsaid.
Pewne sprawy lepiej przemilczeć.
Look, you've made a mistake.
Popełniłaś błąd.
Your mistake.
Musisz się z tym pogodzić i iść dalej.
You're going to have to live with it. You've got to move on.
I am moving on.
Właśnie to robię.
All obviously not if you're standing here obsessing about Ridge.
Nie, skoro stoisz tu i nadal masz obsesję na punkcie Ridge'a, to nie ja mam obsesję.
I'm not the one obsessed.
I'm not going to apologize for loving my son.
Nie będę nikogo przepraszać za to, że kocham syna.
No.
Nie, bo przecież miłość matki powinna być czysta
No, because a mother's love is supposed to be pure, isn't it?
i piękna.
Something beautiful.
I think you better.
Lepiej już idź.
You do realize what you've done to your family, don't you?
Zdajesz sobie sprawę z tego, co zrobiłaś swojej rodzinie? Thorne cierpiał, bo nigdy go za nic nie chwaliłaś.
Thorne's had to live with it his whole life.
Zawsze żył w cieniu Ridge'a.
Nothing he ever does is good enough. It'll never matter because he'll live in Ridge's shadow. Kristen had to move clear across the country to get away from you.
Kristen uciekła od ciebie na drugi koniec kraju.
Felicia hops from man to man, hoping to get half the attention you lavish on Ridge.
Felicja zmienia mężczyzn jak rękawiczki, żebyś poświęciła jej choć połowę tej uwagi, którą poświęcasz Ridge'owi.
Taylor, I'm warning. Oh, and let's just not forget poor lonely Eric.
Nie zapominajmy o biednym, samotnym Eryku.
The reason you have so many problems in your marriage is not because of other women.
Macie tyle małżeńskich problemów nie z powodu innych kobiet.
There's no passion in your marriage because you give it all to Ridge.
W waszym małżeństwie nie ma miłości, bo całą przelewasz na Ridge'a.
And the only reason you allowed Ridge to marry me, a woman like me, is because I'm not a threat to you.
Pozwoliłaś, żeby Ridge ożenił się ze mną tylko dlatego, że ja nie stanowię dla ciebie zagrożenia. To nie ja go podniecam, tylko Brooke.
See, I don't have the sexual hold on him Brooke does. And that's what this whole thing boils down to.
Do tego to się wszystko sprowadza.
Every time you saw Brooke running around in her sexy, skimpy lingerie, that just drove you because you knew she was giving him something that you wish you could, but you didn't dare.
Za każdym razem, kiedy widziałaś, jak Brooke biegła tu w skąpej, seksownej bieliźnie, dostawałaś szału, bo wiedziałaś, że ona daje Ridge'owi coś, co i ty chciałabyś mu dać, ale nie miałaś odwagi.